Cześć, tu Hanna. Jest 5 sierpnia 2022 roku. Jestem w Polsce, za mną polski krajobraz. Mamy teraz temperatury w okolicy 30 stopni, więc jest bardzo ciepło, dokładnie tak jak chcemy, żeby było latem. Wreszcie mamy lato, bo końcówka lipca była chłodna, w nocy wręcz się robiło zimno. No i więc teraz możemy dopiero zacząć prawdziwe wakacje w Polsce. Zapraszam na moje spotkanie w Warszawie, wakacyjne spotkanie z Hanną Kazahari w Warszawie, teraz w niedzielę 7 sierpnia. A ja dzisiaj tradycyjnie nagram dwie części. Pierwsza część będzie o pieniądzach, bo chcę się odnieść do komentarzy pod ostatnim filmikiem, gdzie był komentarz chodzi tylko o pieniądze. Zastanawiałam się nad tym, kto może dawać taki komentarz i dochodzę do wniosku, że ten, który może słucha moich filmików, ale niezbytnio przyswaja, o co chodzi z pieniędzmi. Ja tutaj polecam kanał Mieczysława Bielaka, bo Mieczysław Bielak tłumaczy, jaki jest zdrowy stosunek do pieniądza, ponieważ jeżeli zobaczymy, czym jest pieniądz, czym powinien być i właściwie jak nam służy, to zauważymy, że chodzi o to, że pieniądz jest energią. Przekazujemy sobie energię. I zdrowy sposób na to, żeby energia płynęła w naszym życiu, jest taki, żebyśmy umieli bez blokad brać i dawać. Chodzi o to, żebyśmy dawali pieniądze bez napinania się, żeby w sposób płynny wszystko robić, żeby się nie blokować i umieć też brać i też się nie blokować na branie. Bo czym jest właściwie pieniądz? Załóżmy, że ktoś mi daje pieniądze za coś, co ja jemu oferuję, usługę lub produkt. I teraz ja dostaję ten pieniądz i co ja robię z tym pieniądzem? Przecież ja go nie zjem. Czyli to nie jest pieniądz, który ja biorę do konsumpcji, to jest pieniądz, który ja biorę i przekazuję go komuś innemu, żeby energia płynęła.
My tu w Polsce nie jesteśmy multimilionerami, którzy śpią na pieniądzach, mają poupychane pieniądze w skarpetkach, trzymają po kilkaset tysięcy złotych na kontach bankowych po to, żeby je kisić. My tutaj mamy maksymalnie 10 tysięcy złotych na koncie. Jeżeli przychodzą rachunki rzędu 1000, 1500 złotych za prąd, za gaz, za wodę, no to te pieniądze znikają od razu. Kupujemy sobie usługi, towary od innych. Co się wtedy dzieje z pieniądzem? Jeśli kupuję buraki, marchewkę, cebulę od rolnika, te pieniądze od razu idą do rolnika. Jeżeli kupuję jakieś usługi, powiedzmy nawet idę do fryzjerki, kupuję od fryzjerki usługę, fryzjerka mnie czesze, to płacę jej pieniądze i pieniądze płyną. Pieniądze są od tego, żeby płynęły. Pieniądze powinny cały czas płynąć, pieniędzmi się powinno obracać. A jeżeli chodzi o pieniądze, to największą krzywdę, jaką możemy wyrządzić sobie i innym, to wtedy, kiedy pieniądze kurczowo trzymamy przy sobie, nie pozwalamy im płynąć. Największą krzywdę odnosi gospodarka, czyli właściwie my wszyscy, wtedy, kiedy pieniądz jest zablokowany, kiedy na przykład ci, którzy zarządzają naszym pieniądzem, w tej chwili są to nierządy, nierząd, który zarządza pieniądzem, blokuje pieniądz, brakuje pieniądza na rynku i to jest największa krzywda dla gospodarki, jaka może być, bo mamy potencjał energetyczny do wytworzenia towarów i usług, ale nie możemy go sprzedać, nie możemy zaoferować tym, którzy mogliby zapłacić za niego, bo nie ma pieniądza w obiegu. Pieniądz dla gospodarki to jak krew w krwiobiegu. I teraz zarzut chodzi tylko o pieniądze, pochodzi ze starego sposobu myślenia, ze starego Matrixa, z którego właśnie wychodzimy. My jesteśmy w stanie sobie sami kreować pieniądz, ja o tym mówiłam. Namawiałam wszystkich do tego, żebyśmy uczestniczyli w projekcie Husara i Navicoina. Niestety chyba ten projekt nie funkcjonuje w tej chwili, bo nie można się dostukać, dodzwonić do kreatora tego projektu, tej kryptowaluty. Do Tomasza Rozmusa nie ma z nim żadnego kontaktu, na Swapcoin nie ma żadnego kontaktu z nikim, więc niestety chyba jest to porażka tym razem. Ale mam takie przeczucie wewnętrzne, że My mamy podejmować różne próby, aż się uda. My nie mamy się załamywać. Ja nie prosiłam Was o to, żebyśmy zapisywali się na Husara i wpłacali tam jakieś pieniądze fiat. Nie musieliśmy tego robić. Trzeba było się zweryfikować, że się jest Polakiem i wtedy dostawało się 5000 husarów. Niestety to się nie udało, ale mamy kolejne projekty, w których będziemy uczestniczyć i z których możemy mieć bardzo dobre zyski, dochody. Dla tych, którzy próbowali swojego podejścia do Wise Tool i grania na giełdzie Forex, mam teraz lepszą propozycję, bo ja nie przestaję próbować. Moja przyjaciółka z Hiszpanii zaprosiła mnie do takiego projektu, do którego mogę każdego z Was zaprosić, kto będzie chciał, który różni się tym od projektu Wise Tool, że w Wise Tool trzeba mieć dużą kwotę, żeby nią operować i wtedy można, grając na giełdzie Forex, zarobić bardzo przyzwoite pieniądze. Natomiast jak ma się małe kwoty, to to już jest mniej opłacalne, bo dużo wysiłku trzeba włożyć ze swojej strony, a jakby wtedy mamy mniejszy dochód. Także polecam granie na giełdzie Forex poprzez Wise Tool dla tych, którzy mają duży kapitał, a dla tych, którzy mają mały, mamy ciekawsze rozwiązania, bo są to rozwiązania, przy których my możemy wygenerować nowy pieniądz, kryptowalutę. Kryptowaluta jest dla nas generowana, jeśli się angażujemy w ten projekt. I możemy zapraszać innych i wzbogacać innych. Bardzo mi się ten projekt podoba, bo to się pokrywa z filozofią Ziemi 5.0, że kiedy uczynię moich sąsiadów, moich bliźnich bogatymi, to mnie wzbogaci. I to z automatu, bo tam są takie fajne mechanizmy wzbogacania tego, który dodaje innych i pomaga im osiągać dobre wyniki. Dla chętnych napiszcie do mnie na maila info@hempfukushima. No i to by było chyba na tyle o pieniądzu, więc nie bójmy się pieniędzy, nie bójmy się brać i nie bójmy się dawać. Jeżeli mamy negatywne doświadczenia z pieniędzmi, to zwróćcie uwagę, kiedy mamy te negatywne doświadczenia. Wtedy, kiedy pieniądz jako narzędzie jest w złych rękach i służy do krzywdzenia innych. Bo jeżeli to nie my, producenci, i oferenci usług kreujemy pieniądz, to dzieją się bardzo złe rzeczy, bo ci, którzy mają prawo drukowania, nadużywają tego prawa lub też od razu od samego początku sobie tak założyli, że zdobędą prawo do drukowania pieniądza fiat, ponieważ ich to kosztuje grosiki, a nas to może zniewolić i będziemy wtedy wszystko robić za pieniądze i sprzedamy duszę diabłu za pieniądze. Żeby z tego systemu wyjść, musimy zacząć myśleć o tym, że trzeba emitować własne pieniądze i ponieważ mamy teraz technologię blockchain, nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy w tych technologiach emitowali własny pieniądz, czego przykładem był Husar i Navicoin. To są przykłady projektów, to są próby, gdzie próbowaliśmy stworzyć walutę, uczciwy pieniądz Polaków z założenia, ale w tej chwili ten projekt chyba umarł śmiercią naturalną, a my bierzemy się za kolejne projekty, bo słuchajcie, ja widzę to tak na Ziemię 5.0. Siejemy ziarno, nie wszystkie ziarna się przyjmą, ale te ziarno, które się przyjmie, może nam dać bardzo dobre plony. I w tym kierunku chodźmy, nie skupiajmy się na rzeczach negatywnych, bądźmy pozytywni, szukajmy we wszystkim możliwości dobrych, pozytywnych. Ja zapraszam na spotkanie, bo myślę, że spotkanie w Warszawie będzie tak samo cudowne, wspaniałe, fantastyczne, jak było spotkanie w Kłodzku. Spotkaliśmy się z cudownymi ludźmi, przyszli cudowni ludzie, atmosfera była niesamowita. To samo na spotkaniu w Poznaniu. I taka energia, jaką tworzymy, kiedy się spotykamy w fizyczności, kiedy wymieniamy się energią, jest przepływ, że dajemy, bierzemy, zaczynamy ze sobą współpracować, to już tu i teraz tworzy nam Ziemię 5.0. Tak jak mówiła Bogumiła, to już jest. I w tym kierunku chciałabym pójść. Jeszcze mam tylko jedną uwagę co do komentarza, gdzie jeden pan zarzucił mi, że niemożliwe, że studiowałam na Wydziale Matematyki, bo matematyka to nie jest informatyka. No więc ten pan nie pofatygował się sprawdzić, wygooglować sobie, że na Uniwersytecie Warszawskim Wydział Matematyki, Mechaniki i Informatyki to jest jeden wydział. Kiedyś był tylko Wydział Matematyki, on się rozszerzył i stał się Wydziałem Matematyki, Mechaniki i Informatyki. A zarzut, że w informatyce nie ma matematyki, jest zupełnie śmieszny już, dlatego że, moi kochani, informatyka to jest Programowanie komputerów, a komputery mają taki układ centralny, który całym komputerem steruje, zawiaduje wszystkimi operacjami i to się nazywa procesor. Językiem procesora są liczby. Językiem procesora są liczby zero-jedynkowe w układzie binarnym. Więc liczby, układ binarny. Dla wygodniejszego zapisu czasami zapisujemy w układzie szesnastkowym, bo długie binarne ciągi mogłyby się nam mieszać, a my wolimy układ dziesiętny, więc z układu dziesiętnego łatwiej się nam przerzucić na układ szesnastkowy. I tak, układy liczenia binarny, dziesiątkowy, szesnastkowy i inne układy to jest jak najbardziej matematyka, więc informatyka się głównie opiera na matematyce. Poza tym bez matematyki nie da rady pisać algorytmów, bez matematyki, bez zrozumienia matematyki i logiki, a logika też jest częścią matematyki, też jest wykładana na Wydziale Matematyki, więc wszystko się ze sobą wiąże. Informatyka nie istnieje bez matematyki. Jeżeli macie grafikę komputerową, przy pomocy której są tworzone filmy, takie jak Avatar, lubimy oglądać filmy, niektórzy grają w gry komputerowe. Pamiętajcie, że to jest głównie matematyka. Grafika komputerowa to jest głównie matematyka, bo tam model, który się ma wyświetlić na ekranie, jest reprezentowany albo przez wielokąty, wielościany, jest to rzutowanie przestrzeni trójwymiarowych na dwuwymiarowe i rysowanie odbywa się przez rysowanie kropeczek na ekranie. Taka każda kropeczka nazywa się piksel na ekranie. Każdy piksel ma swoją wartość i ma swoją wartość liczbową. W zależności od tego, jaką wartość liczbową ma piksel, to dostajemy inny obraz na ekranie. I trzeba te rzeczy rozumieć, więc logika, matematyka, pamiętajcie, to jest podstawa informatyki, bez tego <laughs> informatyka nie istnieje, a byli też matematycy, którzy pisali programy komputerowe, zanim zaistniały komputery. Tak jak Ada Lovelace, pierwszy programista na świecie, kobieta, która pisała programy, nie mając jeszcze komputera, więc pamiętajcie o tym, że matematyka, informatyka, to co Wam mówiłam o fraktalach, fraktale rysuje się wykorzystując liczby zespolone, tak? Bo najłatwiej reprezentować wzór na fraktal poprzez wzór wykorzystujący liczby zespolone, tak jak jest najsłynniejszy fraktal żółw Mandelbrota.
I proszę bardzo, komentując, nie mylmy tych pojęć. Ja nie będę się już dłużej rozwodzić, przejdę do części z wiadomościami. Zapraszam na niedzielę, serdecznie Was pozdrawiam i życzę udanych wakacji w Polsce. I nie tylko. Do zobaczenia.